Okej, tu są schody w dół. I jak zejdziemy po tych schodach, to na dole jest Havel. Havel jest specyficznym minibossem, który, no minibossem, on jest takim tym mrocznym rycerzem, który ma specyficzne ataki, które trzeba bardzo dobrze wyczekać, żeby nam nie zadał obrażeń na, po prostu nas nie zabił na hita. Generalnie można go skipnąć. Lurujemy go sobie tutaj. On idzie. My sobie skaczemy, on spadnie pewnie za mnie. Otwieramy sobie drzwi, on teraz nas nie zaatakuje i wyskakujemy. Już jest skipnięty Havel, jesteśmy w Darkroot Garden. Dzięki temu możemy sobie iść na bezpiecznego, tam są golemy, ale możemy tu sobie bezpiecznie podejść po duszę. Mamy duszę i możemy iść do ogniska, które tu będzie i dzięki temu jeszcze sobie zabijemy kolejnego Knighta.